Cześć, z tej strony ja. Witajcie w War Thunderze. Dziś Wam pokażę T-34 z 41 roku. Już ładnie pomalowany. Są flagi polskie, aby wiedzieli, kto ich zniszczył. Może trochę o samej konstrukcji. Czołg jest już uważany za OP. Nie wiem, czy słusznie. Ogólnie rosyjskie czołgi moim zdaniem po tych, ja wiem, z 20 godzinach, które już spędziłem na pierwszym i drugim tierze, są znacznie lepsze od niemieckich. Prawie wszystkie. Nie wiem, czy tylko ja mam takie zdanie, czy większość graczy. W każdym bądź razie no, mają one dobry pancerz, bardzo dobre działa, tak więc wszystko razem do kupy zusammen daje dobre czołgi. W dodatku nie są wcale jakieś mega wolne, większość z nich spokojnie 40 jedzie albo więcej, tak więc no jest wszystko, co trzeba. Ogólnie T-34 jest rzucana, nie wiem jak teraz, no właśnie, rzuciło nas, wiecie, na przykład T-50, T28, to są badzioszka dla nas już teraz. Oczywiście trochę przesadzam, wiadomo, że nas rozwalą, jak tam odpowiednio dobrze będą trafiać. Ale ogólnie jesteśmy czołgiem wyższego tieru, tak więc powinniśmy mieć łatwiejsze zadanie. A czy tak będzie, to czas pokaże. Widzicie, ten czołg prawie do 50 się potrafi rozbujać. Czyli bardzo dobrze, tak jak PZ-ki. A pancerz ma od nich znacznie lepszy. Działka też sobie radzą elegancko z niszczeniem wszelkiego typu ustrojstwa u Niemców. Więc jest przyzwoicie. Co prawda dalej tam F2 jest groźna na drugich tierach. Ma niezłe działo, potrafi KW1 rozwalić na strzał, no to nas tym bardziej. Na ten czołg trzeba uważać. Dobra, trochę pojechałem daleko. Mam nadzieję, że nikt nas nie dostrzeże tak łatwo. Oho. Jednak nas ktoś dostrzegł.
Ten koleś 150 to tak odważnie, odważnie pojechał tam. Chłopaki gdzieś tutaj walą. Tam jest czołg. Dostał. Aż kurde. Dobra, musimy zmienić pozycję, bo nas rozwali. Ich tam trzech jest. No właśnie, zobaczcie, tylko wystają łebki. Co tu jest? Kurde, drzewko. Spadamy, spadamy, bo mają lepszą pozycję niż my. Za tym trzeba się będzie naprawiać. Kurde, dziwo, że nikt z naszych tam nie pojechał. Chyba mnie tutaj rozwalą, coś czuję. Aż 4 czołgi, kurde, są tutaj. Zablokowała mi się wieża w pionie i jest problem. Dobra, 3 sekundy będzie naprawiona. Dawajcie dużą naprawę, jeśli chcecie. A, chyba tu jest. Spadamy, bo walą w nas i walą. Dawajcie dużą naprawę, aby nie trwało nam 5 minut. Bo i takie naprawy widziałem. Najdłuższą, jaką mi wyświetlił, to 8 minut na jednym czołgu. Nie wiem, co on go chciał od nowa składać, czy jak. Ale jak mam na KW1 ostro tam poszedłem naprawę, to mi większość rzeczy robi tam 20 sekund, tak więc już w miarę przyzwoicie. Jak tam sytuacja?
Raczej pod remis póki co. Sporo ich tu kurde jest. W takich dwóch grupkach tutaj ruszają. Zobaczmy tutaj przed pole. Oho, jedzie tam czołg. Niszczyciel chyba. Wydaje mi się, albo tutaj stanął. Zaraz będzie naprawione działko. O właśnie, stanął i dostał ładnie, na boku był. Zobaczmy, czy jeszcze... O, tu coś jeszcze chyba jest. Za blisko. Nie, to ten, którego rozwaliłem, dobra. Z przodu idzie natarcie. Tyle, że nic nie widać. Czekajcie, kto to? O, widzicie, wygar tego działa jest konkretny. Oby nas tylko nikt nie zauważył z tych z przodu. Dobra, nie będziemy w niego strzelać, bo zaraz ktoś nas tutaj zmieli z przodu. O właśnie. Kurde. Ła. Wersja F. No tak jak mówiłem, te F-ki są niezłe. Zresztą na boku mnie miał to. Dosyć łatwe zadanie. Spróbujemy pojechać teraz właśnie tam bardziej na lewo, bo tam się goście... Nie wiem, czemu nikt z naszych tam nie pojechał. Sobie z tej górki naparzają w nas jak chcą. Nie wiem, czy tylko ja mam takie wrażenie, ale często jak się strzela tym czołgiem, się rozwala inne czołgi na strzał. Ma jakąś bardzo fajną amunicję.
Bo nie sądzę, żeby to było cały czas kwestia przymierzenia. Bo mierzę różnie, raz tam, gdzie powinna być amunicja, w wieżę, raz w silniki, a raz po prostu tam gdzieś we włazy jakieś kierowcy czy komandera. No i ogólnie efekty są naprawdę zadowalające. Oho. Tu ktoś się zapędził. Nawet dwóch. Dwa czołgi gdzieś tu są. No, dostał. Szybciej, szybciej. Dobra, jednego nie ma. A drugi gdzieś, kurde, gdzieś tu jest. Szybciej, szybciej. Kurde, rozwali nas. Ja pierniczę, w działo czy w wieżę? Kurde. Dobra, ja pierdziu. <laughs> Nie mogłem nic ruszać, ale jakoś namierzyłem. O rany. Ostro. Widzicie, nie jest to czołg niezniszczalny. Ale dwóch rozwaliłem, a oni mnie nie, tylko poryzali trochę. O, tu ktoś 7 zniszczył, Su-76, też ma niezłe działko. Jak pierdzielnie to ło. W ogóle niszczyciele ogólnie, bo te niemieckie też. Tutaj dobrze, że trafiłem najpierw na tego właśnie Sztuga. One mają również fajną amunicję. Dobrze niszczą wszystkie cele. Tak więc dobrze się złożyło. Zaczynamy przejmować fajnie. I zobaczcie, znowu Niemcy przegrają. Tak jak mówię, no rzadko wygrywają. Nie wiem, czy to może jest to spowodowane tym, że dużo dobrych graczy poszło właśnie do Niemców. Bo mówimy cały czas o trybie symulacyjnym. Już dawno nie grałem w inny. O kurde, coś jest za nami.
Sobie gościu ładnie pojechał. Całą mapę prawie. Czy to nie on? Nie, to jakiś krzak. No to jedziemy. Ktoś go rozwalił, czy zniknął? Na tym trybie warto przeglądać, co się dzieje. Więcej widzimy. Co prawda, no trzęsie trochę, ale co zrobić? Nie wiem, czy go rozwalili, czy nie. Ale się dowiemy, jak tą górkę miniemy. Jest gdzieś tu jest, dobra. Stał dowódca. Nie wiem, czy koleś gra, czy co robi. To go powinno załatwić. Fajnie się czołg zaczyna fajczyć. Zobaczcie. I kabum. Warto walić w silnik. Często się zapala. Jak ktoś nie ma gaśnicy, to elegancko go porozwala. Nieźle, 5 rozwalonych. Jedna asysta, fajnie. Tak jak mówię, to jest przyjemny czołg. Jeśli będziecie nim grali, będziecie zadowoleni. Nie wydaje mi się, żeby był właśnie jakiś tutaj problem ze zniszczeniem kogokolwiek. Oczywiście mówimy o porównywalnych tierach. To widzę, trwa dobijanie.
Tylko tak dalej. Wygrana już blisko.
Ciekawe, czy, bo jeszcze nie mam następcy T-34, czy on też ma jeden rezerwowy czołg, czy nie, bo KW1 już nie ma, jest tylko jeden, więc jak nas rozwalą, to już koniec. Widać, że się kończy już od czy to późnych drugich tierów, no jakoś tak. W każdym razie będziemy potem jeździć tylko jednym czołgiem, nie dwoma czy trzema, jak w przypadku rezerwy. No ale to chyba dobrze.
Jak będzie nam się chciało pojeździć kilkoma czołgami, sobie włączymy tryby zręcznościowe i będziemy wtedy sobie jeździli tym, co mamy w garażu. I co, wszyscy poszli? Wszyscy poszli. No tak więc zobaczmy jeszcze, ile ten czołg zarobił. On już całkiem przyzwoicie potrafi przynieść kasy. Ale co ciekawsze, te wyższe tiery jeszcze więcej mają, tam 480% widziałem chyba najwięcej. Tak więc to musi być dobra zarabiarka, jak się zniszczy trochę czołgów. No właśnie, całkiem ładnie. 26 tysiaków. O, i będziemy go mieli na fulla. Super. Super. Dobra. Czemu tak nisko byliśmy, jak tyle porozwalaliśmy? Dziwne. No ale co tam, pewnie tutaj jest dużo punktów, jak się ciągle strzelacie w jakiś czołg. Nie musicie go rozwalać. Ważne, że coś mu tam robicie, to wtedy punkty się kumulują i tak <laughs> warto robić, nawet jak ma się dużo amunicji, to czemu nie? Zawsze potem właśnie dużo doświadczenia i dużo, dużo kasy z tego będzie. Dobra. Jeszcze jakbyście chcieli, to pokażę wam tą maszynkę już w kamuflażu leśnym i z tym. Wygląda bardzo fajnie. Dobry kamuflaż właśnie do lasu, do dżungli. Jest taki w sam raz właśnie maskujący, jaki powinien być. Tak więc takich kamuflaży należy szukać. Trupia czaszeczka, a co? Dobra, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!